Jak wiecie, do Fortnite co jakiś czas dodawane są skiny z przeróżnych gier. A tak się składa, że dzisiaj część tych skinów weźmiemy jako losowe i postaramy się nimi wygrać. Skin z gry Halo to będą tylko szare bronie, Blanka z gry Street Fighter to tylko zielone bronie, pani Jinx z League of Legends to tylko niebieskie bronie, pan Assassin z Assassin's Creed to tylko fioletowe bronie, pani Lara Croft to tylko legendarne bronie, Kratos z God of War'a to tylko mityczne i egzotyczne i na koniec doszły mnie słuchy, że w nowym G T A sześć główną rolę znowu będzie odgrywał C J, więc nasz Fortnite'owy C J będzie mógł grać czym tylko chce. Każdy, kto nie może doczekać się G T A sześć, zostawia łapkę w górę i suba z dzwonem na kanale, no a przy okazji milion mi pomożecie wbić. Do tego oczywiście kodzik manoyek w sklepie Fortnite, zwłaszcza kupując takie super skiny. Do Kebcia również wpadnijcie, bo tam super filmy, no a my lecimy z losowymi skinami.
Aaaa! Złota heavy!
Co? Jezusku, to był taki krzyk jak nie wiem co! Lara Croft, więc i złote itemy, najgorzej chyba jak się da. I ze skrzynki ci dropnęło, czy co?
No stary, z sześćset normalnie.
Poka. Ale tutaj do kupienia jest fioletowa pompa i ją można gdzieś na pewno ulepszyć. Nie no, to to jest chyba całkiem wygodne i piękne rozegranie tego meczu. A ty grałeś kiedyś w Lara Croft? W Tomb Raidera?
Nie, nie wiem, co to jest.
No to smutne troszeczkę.
A to z tego mema jest.
Będę grał w grę Tomb
Będę grał w grę.
Tomb
Tomb Raider.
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 Jest, jest, jest! Ale to pewnie kosztuje z tysiąc, nie?
pięćset, ale opłaca się.
pięćset, ale to boli. No ale opłaca się, to prawda. Jedną broń prawdopodobnie tylko będziemy mieli i shotgun, wolny, na trybie bez budowania. To nie najlepiej, Kebciu.
Ej, faktycznie. Ty, ty, bo tu, bo tu jest za nami, stary. Na dachu jeszcze jest. Ja pierdzielę.
Gdzie ty jesteś?
Stary. A, do samochodu, do samochodu, siadaj, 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 typo.
No czekaj, czekaj, czekaj!
Ja pierdzielę!
<laughs> Postrzelaliśmy trochę, ale po co strzelać, jak można uciec po prostu. Nie dajcie rozwalić auta!
Dokładnie. Ty wybuchasz, wysiądź ty. Czy ja też sobie wybucham?
siedem H P mam, siedem H P!
Ja pierdzielę.
Uuu! Żyję!
O, gonią mnie, gonią mnie, nie, <laughs> to się nie dzieje, oni mnie gonią.
<laughs>
Typy tu są, elo! Yo! Ty chłopowi... Ty, co jest?
Jednemu wywaliłem za dużo.
Ty chłop heavy ma!
Już oni do czołgu mogą wsiąść, uważaj.
Ja pierdzielę!
Jeden leży! Czołg wybuchnął!
Stary! Co to było, ty?
Nie wiem, gdzie jest ten typ drugi. A, przede mną.
Ja mam zero H P, się leczę, ja dostałem snajperkę z jakiegoś kilometra.
Poczekaj, ty, bo to nie jest kolega tego, tego. A, no właśnie o tym mówiłem. No, dwójka z dwóch górek mnie pokonali.
Dobra, Manojku, zasada jest jedna.
No chyba nie ma sensu.
O, zasada właśnie taka jest.
<laughs>
O! Ja pierdzielę, to się nie dzieje.
Z mojej gardy?
Nie, no chłopie, Twitch pakiet co?
<laughs>
Szara broń i to pompa. Ty dwie pompy.
Ehm, niebieski item nade mną, ja też mam pompę, ale typów nad sobą. Ja chyba od razu idę ich kasować.
No, żeby oni ci nie skasowali, koleżko.
Ty, technicznie szare itemy to nawet nie wiem, czy to najlepsze nie będzie na świecie.
Tak, i koniec typo. Minus pięćdziesiąt. Leży!
Ten się chyba zaklinował trochę, ale tu jest jeszcze jeden.
Ja jest u ciebie, jest u ciebie.
Ta jest u mnie?
O kurde, ale bije. No ten shotgun to nie strzela! A.
Nice. Ło, ty!
O!
Leży.
To chyba akurat nie zaklinował się ten pan, tylko to był kolega aktor.
Hm.
Może w końcu los się do nas uśmiechnął. <laughs> To nawet nie zauważył, ty.
Ło!
Na plecach masz typa jeszcze, uważaj.
Leży. Ty, tu są jakieś dwa duo, ty! Tu są dwa duo, ty! Dwa duo! siedemdziesiąt. Na mnie boksie.
Na biało jest ten jedna piłkarka stąd.
Le leży. dwadzieścia osiem, let's go!
Leżą. <laughs> Szarymi itemami.
Manojka, ty zrobisz coś?
Ty no zabiłem jednego akurat paja, y, cwaniaku.
<laughs> No, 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 no nie, dobra, co?
<laughs> Pajac to przyjaciel, więc tak nie mogę ci nazwać.
Oh my ball. Żyję, mam dwa H P.
Dobra, jednego obiłem do zera praktycznie.
Którego, którego do zera?
Johna Wicka.
Ty John Wick raszuje. Zero mam, be white! Aha, ty uciekasz, tu jest John Wick, zero ma, leczy się.
A to jest dwójka, tak?
A nie, to nie John Wick, to trójka. Nie no!
No nie wiem, co mam mówić dzisiaj.
No mój chłop z czołgu, ja pierdziel, on jedzie wprost we mnie.
<laughs> Kebciu, czy ty na zielonych itemach od czołgu wywałka?
Nie, rozwalam go! Nie no, zabili mnie, chłop ma zero H P, chłop ma zero H P w budynku. Chłop ma zero H P w budynku, chłop ma dziesięć H P, on ma dziesięć H P, on ma dziesięć H P. Ty, no miał dziesięć H P, no ma.
No nie miał dziesięć, ja mam jeden H P!
No, dobra, zostawiliśmy w tym momencie.
No a ja, co mam ci zrobić z jednym H P?
Yy, podnieś mnie, uratować mnie, przynieść mi i ja w sumie trochę zgłodniałem i byśmy mogli jeszcze kanapki zrobić.
Aha.
Ale masz scenę fajną. Ej, to jest z tego, Takena, czy nie?
Ze Street Fightera. Grałeś kiedyś w Street Fightera?
Nie, ale w tej, w Takena grałem. Ty, typo, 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 typo. Leży jeden. Ja pierdzie pomocy.
Jest dwójka?
Tak, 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 tak. Ej, czekaj, ej, można zabić kogoś z pługu? Nie, nie można.
Gdzie on jest?
Ty, odbija się pług od niego.
No, daj go, daj. Minus sześćdziesiąt, dawaj, dawaj, niech on wychyla się. No nie wychylaj na niego.
On lecisz do Manojka, dostawa ekspres. Ty, on mnie bije, no. Zabiłeś go.
No ale co to poradzi, jak ja w oknie siedziałem i patrzyłem.
Ty, wszystko zielone, snajperka zielona, wszystko zielone.
No ja mam cały ekwipunek zielony, pięknie to wygląda. Ty, biegną na nich.
Ty, on wie, co się dzieje?
Jeden nie wie, bo leży, ale drugi jeszcze żyje.
Leży drugi.
Opłacało się to zrobić.
On ciągle wychyla. Są, są takie dekle. dziewięćdziesiąt znowu. dziewięćdziesiąt znowu.
Trafiam?
sto siedemdziesiąt, stary!
To lecę od nich.
No, on miał tam po piętnaście A P. Tu, tu są, o kurde, ty. Daj, daj, wychylamy.
Jeden sto czternaście.
O, traf! Ja! Ja pierdzielę, już myślę, że to po nas, nie?
Ty, a ty coś zrobiłeś w tym meczu?
No stary, nie, dobra, reportuję cię, gościu.
No jednemu dałem sto czternaście.
I on coś, widzowie, on coś do mnie potem gada, jak ja to obijam ludzi do zera!
<laughs> Ty, tu wbiega dwóch i jeszcze autem jadą.
Gdzie? Tu, czyli gdzie tu?
A tu kampi, tu kampi, tu kampi, tu kampi.
Ty jest na górce, walę go od razu, ładuję go. Ty zero ma?
No nie ma na zero, bo dwa razy za po trzydzieści go trafiłem, wiesz?
Ty, no nie ma szans, ty.
Chwila przerwy, ja muszę się podleczyć.
To typ.
Wow.
A co z tą chwilą przerwy?
No jest chwila przerwy.
Typo, typo, typo.
A, nie ma chwila przerwy. Miała być chwila przerwy.
Nie mam siły. Oho, Bebziu! C J! No tutaj już nic nam nie może przeszkodzić. Wszystkim możemy grać. Jak teraz nie wygramy, to nigdy nie wygramy, Kebciu.
Dokładnie.
Nigdy.
Jesteśmy niepowstrzymani. Tu, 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 tu. Yo, siatku trooper podrabiany. Elo, leży. Ło, ty botek nas przecina, ty.
Ale zrobiliśmy tutaj wjazdówkę, no. Takiej to jeszcze nie widzieli chyba w tej miejscówce.
Racja, co, yy, ra, yy, tak.
Co racja, to racja, tak? Nie, to typo. Typo jest na, za mną.
Idę, idę, bo ja schodzę na dół. Solo jesteś.
Biega na górę, biega na górę.
Jestem tu, na górze. Gdzie ty jesteś?
Jeden leży, na daleko.
Na mnie wjeżdża, na do mnie wjeżdża.
Ilu?
Jeden, jeden.
Jestem koło siebie.
Na mnie leży. Do, y...
Brawo, za mną, za mną gdzieś.
Tak, jest tu, jest tu na mnie. Zero ma, leży.
Ale oro! Kolego, przede mną nie uciekniesz.
Nie, bo to przede mną.
Ojejku, jak się schował biedny. Ty po dwadzieścia to już shotgun bije.
Leży.
Aha. To zlatujemy?
Znacznik mój. Ta, no a jak? Stary, ja już tak rozpędziłem się.
Gdzie to gdzieś?
No, no ty, to ty poskacze.
A jest, no.
Leży. Damage check.
Patrz, co zaraz robimy, patrz, co zaraz robimy. Dawaj, trzy, cztery.
Czekaj, daj mi się uleczyć. O, cholera.
Gdzie on? Ty pobiegł gdzieś.
Zabiłem go! Let's go!
Jak? A on w tą stronę pobiegł.
Babca!
Bez armora tam jeden. Uuu! Jan Kleosia T T V!
Minus zero, ma dwa H P.
Zleciałem.
Lecę też.
O ty, ja próbuję budować. Jeden leży, drugi się tu leczy.
Nie leczy!
Leżą! Dobra, wyrzucam chyba karabin, teraz na blisko tylko się... Albo nie. Z tyłu! Tego się nie spodziewał, manoyek. Idę w ich stronę.
O, jasny gwint.
Ty, oni nawet nie chcą mnie dobić, oni idą prosto po ciebie. Tu jest typu.
To jest naprawdę niesamowite.
Kebciu, wiem, co trzeba zrobić. Tam jest vending machine i tam są niebieskie bronie.
Idę, idę tam, jadę tam bez zastanowienia.
Ojej, problemy Najmana. Zasłoń mnie, zasłoń mnie.
Kupuję dwa, kupię dwa, kupię trzy chyba tych są.
Ojej, oj.
Nie, no weź.
Biorę.
Ty, bo to jest. Leży dead.
Drugi biegnie, drugi biegnie, uważaj. Na nas centralnie. Biało ma. Leży.
Nice, brawo, dobra!
Wow.
Odpalamy ogień, ogień, ogień!
Bestia! Teraz to już teamplay, tak?
Ogień!
Już nie trolujemy sobie gierek.
O!
O.
A, nie trolujemy, wsiadaj!
<laughs> Uciekamy, uciekamy.
<laughs> Tu przed nami, przed nami centralnie będzie. Ty, wsiadam do fury. Ty. Ja pierdzielę.
A nie zabiłem go. Leży. On jest na górce chyba.
No, sto osiemdziesiąt!
Bez armora, bez armora, bez armora.
Chłopie głowę dostał, leży! Co mu dałem?
Brawo! Dobra, Kebciu, wjeżdżamy. Fura na zero.
Oni też na zero, więc bez różnicy.
Dobra, jeden już obity już. A, już nie mam ammo!
Ej, wysiadaj furę, wysiadaj, wysiadaj.
Mam ammo.
Wysiadaj furę, wysiadaj furę. Ale to był Big Brainowe.
Dobra, ja do nich strzelam z shotguna. Jeden leży.
Jeden leży. Nice.
Ja leżę od y, ognia.
Tu, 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 za kamieniem.
A jest, no.
Wysiadamy? A tu dwóch. No to ląduję mu na twarzy.
Ten jeden bez armorka, tu tutaj na dół spadł. Ten drugi... Zero.
Leży.
Ten drugi się tam leczy na górze gdzieś.
pięćdziesiąt dwa.
Padł na dół?
Leży. Zabiję go.
Brawo! W końcu coś nam wychodzi.
Manojek.
Ja nie wiem, czy to nie powinien strzelać, bo to chyba lepiej strzelać.
Tu są, tu są w krzaku, tu są w krzaku. Dostał sto, dostał sto. Dojeżdżamy go.
Dostał czterdzieści. Dostał czterdzieści.
Odrosiłem go, wracałem po tamtego jego pół.
No dokładnie o tym mówię, ja muszę wysiąść, bo oni mnie tutaj zabijają, wiesz?
Ta, osłaniam cię.
Tobie się fajnie jeździ. Tam jest typ przed nami.
Osłaniam cię. Ta, ale osłaniam cię, nie?
I po lewo też jest typ.
Ja pierdzielę.
Musimy uciec stąd.
My do wody jedziemy. Ty typo tu jest też.
Wiem, wiem, ja nie mam się czym leczyć.
O cholera.
Mam czym leczyć, uważaj chwilkę. Chwilkę przeżyj!
No sto. Zabijam go.
Biegnę.
A to jest dwóch. Dobra, nie, nie, przepraszam, jestem debilem, dasz radę. Uważaj, e, ty. <laughs> Myślałem, że tu masz sprawy.
Dobra, idę się gdzieś schować.
Bądź przygotowany, że z góry ktoś ci leci, a nie z, z dołu. I pijam wejść na blisko lepiej.
Kebciu, jaki coach!
Dok! Nie ruszaj się i stój tu. Kucnij może.
Kebciu, ja się boję!
Dasz radę, dasz radę, wierzę w ciebie.
Boję się!
Rzuć mu tam impulsa, rzuć mu tam impulsa. No, rzuć tam, tak, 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 tam jest, no.
A tam jest?
Rzuć, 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 rzuć. Ajajaj, kurde, to było dobre.
To przez ciebie!
Ale no czemu tak długo się zastanawiałeś?
No bo nie widziałem cię, to ty go widziałeś, ja nie!
Ja nie widziałem tego typa, tylko słyszałem.
Dobra, nieważne, łapki w górę, suby, dzwonki, do Kebcia wpadnijcie. To było najgorsze nagrywki, kiedyś wygramy, obiecujemy. Buziaki.
Elo, elo!